Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować, w jaki sposób policzyć tą deltę dobrze i nie pomylić się w znaku. Bo często jest tak niestety, że powinien być plus, a wydajecie, że minus. Albo na odwrót, chociaż to już dosyć rzadziej. Stosunkowo rzadziej. Wynika to z konstrukcji wzoru, że jest to minus 4ac, więc w głowie się zakotwiczyło, że ten minus być powinien, a jak nie, no to przynajmniej minus minusem, tam później robicie ten minus na minusie i później tam ustalacie znaki, no ale niestety się w tym dosyć mylicie. Dlatego chciałbym pokazać Wam taki mój autorski sposób na to, żeby raz na zawsze nie pomylić się z tym minusem. No tak jak mówiłem w poprzednim filmie, jest zadanie za 3 punkty, gdzie trzeba policzyć deltę, jest zadanie za 2 punkty, gdzie trzeba policzyć deltę, także głupio by było właśnie popełnić tutaj błąd. Bo wy generalnie pewnie robicie coś takiego, że wypisujecie sobie te współczynniki, tak, że to A to jest minus 2, bo to jest ta liczba przy x kwadrat, B to jest ta liczba przy x, czyli 3, a C to jest wolna liczba, czyli 2. Ja proponuję Wam trochę inny podział. Otóż zróbcie sobie kolumnę, tak sobie oddzielcie tak w miarę wyraźnie i po lewej stronie wpiszcie sobie B. Czemu po lewej? Bo piszemy od lewej do prawej, a zobaczycie, że będzie Wam to wizualnie wygodniej się patrzyło. Natomiast po prawej stronie wpisujcie sobie tak. Współczynnik A, czyli oczywiście ta liczba przy x kwadrat, współczynnik C, czyli 2 i współczynnik D, czyli minus 4. Zapytacie, co to jest współczynnik D? No współczynnik D to jest dupa. Dosłownie, w sensie nic. Tak sobie teraz wymyśliłem, że po kolei A, B, C, dupa, czyli nic. Generalnie no nie musicie tego D oczywiście pisać, wystarczy, że będziecie pamiętać o tym, że tam ma być po prostu minus czwórka zawsze. Skąd ona się wzięła? Jak po kolorze można wnioskować, to jest ta minus czwórka ze wzoru po prostu. Ona tam jest zawsze, dlatego tutaj też zawsze w tej prawej kolumnie wpiszcie sobie D jako minus 4. Jaki jest mój sposób? Teraz, jak sobie tak ładnie właśnie wypiszecie te współczynniki, to jaki jest mój sposób na to? Pierwsze policzmy sobie od lewej do prawej, czyli policzmy sobie b tylko, czyli b kwadrat to jest oczywiście 9, 3 razy 3, 9. Natomiast teraz ustalmy sobie znak. W jaki sposób ustalmy znak? No z zasadą z podstawówki, czyli policzmy, ile w prawej kolumnie jest minusów. A jest na minusie, więc pierwszy minus, D jest na minusie, więc zawsze jest D na minusie, czyli tam jest zawsze minus 4, czyli są dwa minusy, raz, dwa. No a wiemy z zasad, między innymi z podstawówki, że dwa minusy dają plus. W związku z tym, jeżeli w prawej kolumnie te wasze współczynniki będzie ich parzyście, czyli będą dwa minusy, to tutaj wpisujecie po prostu plus. B kwadrat plus. I tam później będziemy liczyć. Dlaczego jeszcze ta metoda jest fajna? Ano z tego względu, że jak już policzymy sobie, czy to ma być na plusie czy minusie, to później, nie zwracając kompletnie na znaki, Mnożycie sobie 2 razy 2 razy 4, tak jak tutaj jest pokazane. Po prostu znak już ustaliliśmy wcześniej, policzyliśmy, ile jest tych minusów i na tej podstawie obliczyliśmy, czy ma być plus czy minus, a resztę to już tylko liczbowo wszystko na plusie sobie liczymy. Czy jest 2 razy 2 razy 4 to jest 16, więc ostatecznie to jest 9 plus 16, czyli delta to jest 25, pierwiastek z delty 5 i można tam oczywiście dalej liczyć, ale to już nie będziemy robić, bo to już nie jest tematem tego filmu. Popatrzmy sobie jeszcze na kilka innych przykładów. Na przykład ten, b to jest minus 1, a to jest 6, c to jest minus 5, a d, jak zawsze mówiłem ze wzoru, zawsze musi być to d minus 4. Mówię, to d to wymyślone przeze mnie, więc jak jest zadanie otwarte, to raczej nie piszcie tego d. Ja tak tylko, żebyście oczywiście widzieli d jak dupa, że nie jest, tak żebyście fajnie zapamiętali, ale żeby o tym minus 4 nie zapominać. I teraz tak, liczymy minusy. 1 minus, drugi minus, czyli razem 2, dlatego jest na plusie b kwadrat, czyli znaczy zacznijmy od b kwadrat oczywiście, czyli minus 1 do kwadratu to jest 1. Mówię, ustaliliśmy, znak jest na plusie, a teraz po prostu liczymy sobie 6 razy 5 razy 4. Ustaliliśmy już wcześniej znak, także już w dupie mamy kolejne minusy. Czy jest to na minusie, czy na plusie. 6 razy 5 razy 4, 120, 1 plus 120, 121. Kolejny przykład. B to jest 4, a to jest 1, bo przypominam oczywiście, że jak nie ma nic przy x kwadrat, to oczywiście jest 1. C to jest 3 i D jak dupa minus 4 być zawsze musi. Ile jest minusów? 1. Także jak widzicie, jest na minusie teraz. B kwadrat to jest 4 razy 4, 16. Ustaliliśmy, że znak jest na minusie. Jak już ustaliliśmy znak, to liczymy sobie tę prawą kolumnę, nie zwracając uwagi na znaki. 1 razy 3 razy 4, tu widać, że są na plusie wszystko. 1 razy 3 razy 4, 12, 16 odjąć 12, delta to jest 4. I ostatni przykład, B to jest 2, A to jest minus 1, C to jest minus 1 i D jak zawsze dupę przypisujemy, że to jest minus 4. O, w sumie dupa też ma 4 litery. Też <laughs> to wpadłem. Dupa jak 4 litery, jak nic. Dobra. B do kwadratu to jest oczywiście 2 razy 2, czyli 4. Ustalmy znak, czy plus, czy minus. Policzmy, ile jest minusów. 1 minus, drugi minus, trzeci minus. Jak są znowu 3 minusy, to oczywiście jest na minusie, bo tylko 2 i 4, tylko 2 minusy dają plus, także jest na minusie. Przemnożmy sobie wszystko 1 razy 1 razy 4, bo oczywiście stąd wziąłem 1 razy 1 razy 4 to jest 4. 4 odjąć 4 to jest 0, czyli delta jest równa 0. No to tyle ode mnie. Mam nadzieję, że komuś pomogłem. Dzięki za uwagę. Siema.